Siema, dzisiaj jestem ostatni dzień w Niemczech, fajna pogoda, wyskoczyłem na plądrowanie, u Peterka byliśmy nieraz, przybiliśmy sobie żółwika, dzięki za pozdrowienia, za komentarze, za łapeczki, szacun, jeżeli puścisz reklamę, grosz do grosza i będzie kokosza. A więc panowie i panie, u Peterka ostatnie nagranie. Ma tutaj intrudera. Zapytałem z ciekawości, jaka wywoławcza. dwadzieścia tysięcy euro za tego sprzęta. Ma tutaj Mercedesa E-klasę Coupé. trzy litry dieselek, dwieście pięćdziesiąt osiem koni, A M G Line, niewielki przebieg, osiemdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów. dwieście pięćdziesiąt osiem koni można jeszcze zacipować, spokojnie trzysta koni można z niego zrobić. Prezentuje się bardzo ładnie w białym kolorze. Cena wywoławcza dwadzieścia osiem dziewięćset. Tak jak wspomniałem, albo może zapomniałem, rocznik szesnasty, osiemdziesiąt dziewięć przejechane, dach panorama. Tak wygląda środek. Jak wiecie, u Peterka bryczki pootwierane, także można się przymierzyć. Wsiadłem do tego Mercedesa i muszę wam powiedzieć, że tunel środkowy mi przeszkadza. Prawa noga cały czas opiera mi się o tunel środkowy, jest strasznie wysoki. Nie lubię tego uczucia. Zobaczmy sobie Fiacika pięćset. dziesięć tysięcy trzysta, sto sześćdziesiąt koni, jeden cztery, rocznik samochodu dziesiąty. sto dziesięć tysięcy kilometrów przejechane. Mała rajdówka, jak widać w środku skóra, na wypasie fura. Coś tutaj ten słupek, nie wiem, okleina chyba z niego zeszła, ale generalnie Fiacior robi robotę. sto sześćdziesiąt koni w takim małym samochodzie to już musi dawać czadu. Normalnie jak gokart. Sztywny podobno strasznie samochód. Na dziurach z zębów plomby wypadają. Mamy Audi w Quattro T D I. Też się już przymierzałem do tego sprzęta. Siedzi się o wiele wygodniej niż w Mercedesie. Tutaj jest delikatna obcierka na zderzaku.
S Q pięć. Czasami pytacie o takie samochody w komentarzach, chociaż w tej chwili ceny są z kosmosu. Gadałem z Peterkiem, mówi: człowieku, nie ma skąd brać samochodów. Kupowali samochody bezpośrednio z salonów. Te, które ktoś zostawiał w rozliczeniu, teraz nie ma samochodów na sprzedaż. dwadzieścia cztery tysiące, rok czternasty, sto osiemdziesiąt pięć przejechane, trzysta dwanaście koni, trzy litry diesel, quattro. Bogate wyposażenie. Zajrzyjmy sobie do środka, do tego sprzęta. Tak jak wspomniałem, siedziałem już w tym samochodzie. Nie wiem, co się tutaj działo. Zobaczcie, jak to aluminium jest tutaj poobijane. Normalnie jakby ktoś jakimś młotkiem stukał po tym. Nie mam pojęcia, co się tutaj stało. Jesteśmy na hali, więc może być troszeczkę ciemno. Zajrzyjmy sobie do bagażnika. Jaką ma pojemność. Coś się tutaj zmieści. Dobra, Nygusie, naciśnij guziczek. Ten Mercedes tutaj stoi już dosyć długo. Nieraz go pokazywałem na filmikach. Piękna maszyna. Bardzo ładny samochód. Linia tego samochodu jest piękna. Te przetłoczenia, te błotniki, ale widzę, że nawet go nie umył. Ha, ha, ha. Zostawiłem tutaj swój podpis. Niech wszyscy wiedzą, że Nygus tutaj był. C L kosztuje osiemnaście w napędzie na cztery. Mamy Opla Adama. Zobaczmy, <clears throat> ile ten Adamek kosztuje. Fajna pogoda na dworze, więc troszeczkę jeszcze dla Was poplądruję. Wieczorkiem wszystko do auta zapakuję, zatankuję i rura. sześć tysięcy sześćset osiemdziesiąt siedem koni, jeden cztery, rok czternasty, sto czterdzieści pięć przejechane, w środku półskóra. Dosyć ciekawe są Adamki <clears throat> dla jakiejś młodej pani. Osobiście też się kiedyś przymierzałem do Adama, ale nie był dla mnie za wygodny. Zobaczcie tą B M, ktoś tutaj zrobił z tego showcar, czyli auto, które jeździło gdzieś na wystawy.
I zobaczcie, jak się tutaj drzwi otwierają. Zrobił ktoś z niego normalnie Lambo. Lambo dorsy mu założył. Nie wiem, czy jest na sprzedaż. Kiedyś tutaj stała z kartką ta B M A. Chyba siedem tysięcy euraków chciał za nią. Kijanka. Kijanka C I T w kombi. Wygląda dosyć ładnie, chociaż fele tutaj delikatnie są przytarte. Cena wywoławcza dwanaście tysięcy, rok szesnasty, sto czternaście przejechane, jeden sześć diesel, sto trzydzieści sześć koni, czyli silniczek C R D I. Jest elektryka, wstawki skórzane. Tutaj chyba widzę też wstawki skórzane. Dosyć ładny samochód w środku zadbany. Nie wiem, czy do bagażnika się tutaj dostanę, czy da się go otworzyć, żeby klapy, słuchajcie, tutaj nie obić. No, bagażnik jest dosyć spory. Jeszcze jak się fotele tutaj obali, spokojnie można się na wakacje zapakować. Są parktroniki. Z tego, co widziałem, tylko jedna fela jest tak mocno obtarta. Oponki Nexen N Blue. Tak sobie myślę, że pewnie wielosezonowe. Nie będę się dokładnie przyglądał. Te sprzęty też Wam kiedyś pokazywałem. Porszawka kultowa. Ma tutaj B M kę, piąteczkę w Touringu. Zobaczmy sobie, ile ten sprzęcior kosztuje. Wsiadłem sobie do tej B M-y i muszę Wam powiedzieć, tutaj było mi najwygodniej. Tak, dobrze słyszycie, w starej B M ce było mi najwygodniej, fajne fotele, nigdzie tunel mi nie przeszkadza. cztery dwieście, rok samochodu dwa tysiące ósmy, sto siedemdziesiąt siedem koni w dieselku. Gdzie on tutaj ma przebieg? Nic tutaj, słuchajcie, nie napisał, pewnie ma ogromny przebieg, wpisał tylko na kartce Langstrecke, czyli auto robiło długie trasy, wersja Innovation w dieselku, w manualu i zauważyłem, że ma nawet dociągi. Także dosyć fajnie wyposażona. Dach panoramiczny. Podobno lubią przeciekać te dachy. Tutaj ktoś zostawił sobie mecha.
S-klasę w kupejce na przechowanie. Tutaj delikatnie się obtarł. Tego Rollsa kiedyś wam pokazywałem, ale skoro tutaj jestem, wezmę sobie ostatniego sztacha. Ah, powiem wam, jak tutaj w środku w tym Rollsie pachnie normalnie jak gdzieś w jakiejś starej, nie wiem, świątyni, jakieś kadzidła z drewnem, z czymś wymieszane. Piękny zapach samochodu w środku. Dobra, no i ostatni nasz kandydat, dostawczak, cena jedenaście, Dacia Dokker, jeden pięć dieselek, siedemdziesiąt pięć koni, przejechane siedemdziesiąt dwa tysiące z roku dziewiętnastego. W środku czysty i zadbany. Pewnie był też prany, ale jakby był mocno zajechany, żadne pranie nie pomoże. I tak jakieś ślady w samochodzie zostaną, że był syf i malaria. Dobra, to by było na tyle. Lecę jeszcze, może coś sfilmuję, może komuś jeszcze żółwika przybiję. Pozdrawiam wszystkich i do następnego. Hej!